W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi antyrządowe protesty w Serbii, deportacje ukraińskich i gruzińskich przestępców, szokujące morderstwo Polki w Niemczech, agresywny imigrant próbował zabić Polaka. W Serbii od kilku dni utrzymuje się fala gwałtownych protestów, które przeradzają się w starcia z policją. Jak informują agencje prasowe, do najbardziej intensywnych zajść doszło w Belgradzie, Waljewie oraz Nowym Sadzie. Była to już piąta z rzędu noc, w której ulice serbskich miast stały się areną konfrontacji przeciwników władzy z siłami porządkowymi. W Waljewie na ulice wyszły tysiące osób domagających się ustąpienia prezydenta Aleksandara Vučicia. Demonstracja w pewnym momencie przerodziła się w zamieszki. Zamaskowani uczestnicy podpalili i zdewastowali puste biura rządzącej serbskiej partii postępowej. Tłum starł się z policją, w stronę funkcjonariuszy poleciały kamienie oraz sztuczne ognie. Mundurowi odpowiedzieli użyciem gazu łzawiącego i granatów hukowych. Podobne sceny rozegrały się w Belgradzie, gdzie protestujący próbowali dotrzeć pod siedzibę rządzącej partii. Policja, aby rozproszyć tłum, również użyła gazu łzawiącego. Z kolei w Nowym Sadzie, drugim co do wielkości mieście Serbii, także doszło do konfrontacji, choć skala starć była mniejsza niż w stolicy czy Waljewie. Obecna fala demonstracji jest następstwem tragedii z listopada ubiegłego roku, kiedy to w wyniku zawalenia dachu dworca kolejowego w Nowym Sadzie zginęło szesnaście osób. Protestujący obwiniają władzę o zaniedbania i korupcję, które ich zdaniem bezpośrednio przyczyniły się do katastrofy. Przez wiele miesięcy manifestacje miały pokojowy charakter, jednak sytuacja uległa zmianie w ubiegłym tygodniu. Wówczas podczas jednego z protestów doszło do brutalnego ataku ze strony zwolenników rządu na uczestników demonstracji. Od tego momentu napięcie narasta, a nocne starcia stały się niemal codziennością. Według agencji A F P w zamieszkach rannych zostało już wiele osób, zarówno po stronie demonstrantów, jak i funkcjonariuszy policji. W Weissenfels w Saksonii-Anhalt doszło do dramatycznych wydarzeń, które wstrząsnęły lokalną społecznością. Jak informują niemieckie portale, czterdziestosiedmioletnia Polka zmarła w szpitalu po tym, jak jej partner oblał ją łatwopalną cieczą i podpalił. Kobieta doznała rozległych oparzeń, obejmujących niemal całą górną część ciała. Pomimo wysiłków lekarzy, jej życia nie udało się uratować. Do tragedii doszło podczas awantury między parą Polaków mieszkających w Niemczech. Z ustaleń śledczych wynika, że w chwili ataku odzież kobiety natychmiast stanęła w płomieniach. Obrażenia były tak poważne, że lekarze nie mieli szans na skuteczną pomoc. Prokuratura w Naumburgu potwierdziła, że kobieta zmarła w wyniku odniesionych ran i zarządziła sekcję zwłok, która ma ostatecznie określić przyczynę śmierci.
Domniemany sprawca, czterdziestoczteroletni Polak, został zatrzymany w niedzielę rano przez niemiecką policję na terenie Weissenfels. Jak podaje prokuratura, mężczyzna po ataku próbował się ukrywać, co wyklucza możliwość, że tragedia była wynikiem nieszczęśliwego wypadku. Został osadzony w areszcie i do tej pory nie złożył żadnych wyjaśnień. Na miejscu zbrodni zabezpieczono liczne ślady oraz przesłuchano pierwszych świadków. Sprawa wywołała szeroki oddźwięk w niemieckich mediach. Stanowa Rada Kobiet zwróciła uwagę, że to już trzecie zabójstwo kobiety w tym regionie od początku bieżącego roku. Organizacja podkreśliła również rosnącą skalę przemocy wobec kobiet ze strony ich partnerów. Zjawisko to od lat stanowi poważny problem społeczny w Niemczech, a omawiana tragedia jest kolejnym dramatycznym potwierdzeniem tego trendu. Śledczy starają się ustalić motywy działania sprawcy. Choć na ten moment nie ma oficjalnych informacji o tle zbrodni, eksperci wskazują, że podobne przypadki często są wynikiem eskalacji przemocy domowej, której sygnały bywały wcześniej ignorowane. trzynastego sierpnia policjanci Komendy Stołecznej Policji przeprowadzili szeroko zakrojone działania kontrolne, które miały na celu sprawdzenie pojazdów elektrycznych wyglądem przypominających klasyczne rowery. Akcja wykazała, że wielu kierujących nie stosuje się do obowiązujących przepisów, a ich pojazdy w rzeczywistości nie spełniają wymogów ustawowej definicji roweru.
To to hit. Patrzcie. Jadę tyle, a gościu rowerem sobie pedałuje i jeszcze wyprzedza wszystkich. Co to w ogóle jest? O, idzie. Na podwójnej ciągłej na skrzyżowaniu. O, o, o. Mocny świrek. Co to się dzieje? Ale idzie. Ostro.
W ostatnich miesiącach na warszawskich ulicach można zauważyć coraz większą liczbę jednośladów wyposażonych w napęd elektryczny. Choć z zewnątrz często przypominają zwykłe rowery, w praktyce działają na zupełnie innych zasadach. Zgodnie z przepisami, aby pojazd mógł być uznany za rower, musi być napędzany siłą mięśni, a elektryczne wspomaganie może działać jedynie pomocniczo, wyłącznie przy pedałowaniu. Dodatkowo napęd elektryczny nie może przekraczać mocy dwustu pięćdziesięciu watów, napięcia czterdziestu ośmiu woltów i musi automatycznie odłączać się po osiągnięciu prędkości dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Problemem są jednak konstrukcje, które przyspieszają wyłącznie dzięki manetce, bez konieczności pedałowania. Tego typu pojazdy nie mieszczą się ani w kategorii roweru, ani motoroweru, co oznacza, że ich użytkownicy nie tylko łamią przepisy, lecz także narażają się na odpowiedzialność prawną, często nie posiadają wymaganych uprawnień, ubezpieczenia czy obowiązkowego wyposażenia.
Podczas akcji funkcjonariusze kontrolowali sposób poruszania się użytkowników, stan techniczny pojazdów, ich wyposażenie, a także trzeźwość kierujących. Mundurowi podkreślają, że korzystanie z nielegalnie przerobionych konstrukcji stwarza zagrożenie szczególnie dla pieszych, którzy są najbardziej narażeni w konfrontacji z rozpędzonym jednośladem. Tego dnia policjanci skontrolowali łącznie trzysta pięćdziesiąt trzy pojazdy elektryczne o wyglądzie klasycznego roweru. Aż czterdzieści dziewięć z nich zostało zakwalifikowanych jako pojazdy mechaniczne i wyłączonych z ruchu, ponieważ nie spełniały warunków określonych w przepisach. W efekcie działań funkcjonariusze nałożyli dziewięćdziesiąt mandatów karnych na użytkowników, którzy złamali prawo. Słowacka policja opublikowała w mediach społecznościowych niecodzienny przypadek drogowej kontroli, która wywołała ogromne zdziwienie. Ilu ludzi zmieści się w Skodzie Felicji? Zapytali funkcjonariusze, dodając, że odpowiedź może być zaskakująca. Okazało się, że do auta przeznaczonego fabrycznie dla pięciu osób wepchnęło się aż osiemnaście. Do interwencji doszło we wschodniej części kraju, w rejonie Pawlowce nad Uhą. Patrol zatrzymał niewielką Skodę na lokalnych tablicach rejestracyjnych, która miała zmierzać w stronę Michalowic. Gdy policjanci otworzyli drzwi samochodu, zobaczyli ścisk tak duży, że sami określili sytuację jako igranie z życiem. Jakby tego było mało, kierowca w ogóle nie posiadał prawa jazdy. Został zatrzymany, a wobec niego wszczęto postępowanie za popełnione wykroczenia. Policja zakazała dalszej jazdy, a cała osiemnastoosobowa grupa musiała kontynuować drogę pieszo. To nie pierwszy taki przypadek na Słowacji. Jak przypomina niemiecki dziennik Bild, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w pobliżu Bratysławy zatrzymano Skodę Fabię, w której podróżowało jedenaście osób. Cała sprawa odbiła się szerokim echem w mediach i stała się przestrogą przed lekkomyślnym narażaniem życia dla chwilowej oszczędności czy wygody. Policja jednoznacznie podkreśla, że tego typu praktyki mogą zakończyć się tragedią. W ubiegłym tygodniu funkcjonariusze Śląskiego Oddziału Straży Granicznej przeprowadzili deportację pięciu cudzoziemców, wobec których zapadły w Polsce prawomocne wyroki skazujące za poważne przestępstwa. Jak poinformowała Straż Graniczna, wśród wydalonych znalazło się czterech obywateli Ukrainy oraz jeden obywatel Gruzji. Wszyscy otrzymali decyzje administracyjne o zakazie ponownego wjazdu na terytorium państw strefy Schengen na okres od pięciu do dziesięciu lat. Najgłośniejszym przypadkiem była deportacja pięćdziesięciojednoletniej obywatelki Ukrainy, którą zatrzymano w Częstochowie.
Funkcjonariusze działali na podstawie zawiadomienia z aresztu śledczego w Lublińcu, gdzie kobieta odbywała karę więzienia. Sąd rejonowy w Częstochowie skazał ją za udział w gwałcie zbiorowym, jednym z najcięższych przestępstw przeciwko wolności seksualnej. Kolejna decyzja deportacyjna dotyczyła obywatela Gruzji, wobec którego zakład karny w Strzelcach Opolskich przekazał informację o zakończeniu odbywania kary pozbawienia wolności. Mężczyzna został skazany za gwałt. Po zakończeniu procedur osadzono go w strzeżonym ośrodku dla cudzoziemców, gdzie oczekuje na wykonanie decyzji o wydaleniu z Polski. Straż Graniczna zatrzymała także obywatela Ukrainy, który notorycznie łamał przepisy ruchu drogowego. Mężczyzna prowadził pojazdy pod wpływem alkoholu oraz złamał sądowy zakaz kierowania pojazdami mechanicznymi. Po zakończeniu postępowania został przekazany stronie ukraińskiej. Kolejny obywatel Ukrainy wpadł w ręce funkcjonariuszy w Bielsku Białej. Był poszukiwany w związku z zarzutami kradzieży z włamaniem. Informację o miejscu jego pobytu przekazała policja ze Skoczowa, co umożliwiło szybkie zatrzymanie i realizację decyzji deportacyjnej. Ostatnim z zatrzymanych był czterdziestoczteroletni obywatel Ukrainy ujęty w Rudzie Śląskiej. Wcześniej był dwukrotnie karany za posiadanie narkotyków, takich jak marihuana i amfetamina, a także wielokrotnie odpowiadał za wykroczenia związane z przywłaszczeniem cudzej własności. Jak podkreślają przedstawiciele Straży Granicznej, wydalenie tych osób z terytorium Polski i wprowadzenie zakazu wjazdu do strefy Schengen ma na celu nie tylko egzekwowanie prawa, lecz także podniesienie poziomu bezpieczeństwa publicznego. Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego poinformowała o skierowaniu do sądu aktu oskarżenia przeciwko Krystynie S., obywatelce Ukrainy, którą oskarżono o współudział w sprowadzeniu bezpośredniego niebezpieczeństwa eksplozji materiałów wybuchowych. Dokument trafił do Sądu Okręgowego w Piotrkowie Trybunalskim trzydziestego czerwca bieżącego roku, a sprawa dotyczy wydarzeń z lipca roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Śledztwo wykazało, że kobieta nadała paczkę za pośrednictwem firmy kurierskiej, nie informując o jej rzeczywistej zawartości. W przesyłce znajdowały się niebezpieczne materiały i elementy, które razem tworzyły konstrukcję wybuchową. Były to między innymi nitrogliceryna, wojskowe zapalniki elektryczne, urządzenie inicjujące, metalowy termos z wkładką kumulacyjną oraz sproszkowane aluminium. Biegli, którzy badali zawartość paczki, stwierdzili, że była to tak zwana bomba kumulacyjna, czyli ładunek zdolny do spowodowania potężnej eksplozji i wywołania ogromnych zniszczeń. Niebezpieczna przesyłka została przechwycona w jednym z magazynów firmy kurierskiej na terenie województwa łódzkiego. Dzięki szybkiej reakcji służb udało się ją zabezpieczyć, zanim doszło do wybuchu, który mógłby zagrozić życiu lub zdrowiu wielu osób.
Z ustaleń A B W wynika, że Kristina S. nie działała samodzielnie. Według śledczych była częścią grupy, w skład której wchodzili jeszcze obywatel Ukrainy oraz dwóch obywateli Rosji. Wobec dwóch podejrzanych zastosowano tymczasowy areszt, a postępowanie wobec wszystkich współsprawców wciąż trwa. Kobiecie przedstawiono zarzuty dotyczące sprowadzenia bezpośredniego niebezpieczeństwa wybuchu, który mógłby spowodować zagrożenie dla życia lub zdrowia wielu osób. Za ten czyn Kristina S. może usłyszeć wyrok sięgający nawet ośmiu lat pozbawienia wolności. Sprawa ma charakter rozwojowy, ponieważ wciąż badane są powiązania między podejrzanymi, ich motywacje oraz ewentualne źródła, z których pozyskano elementy do skonstruowania ładunku. W niedzielny wieczór w Golczewie, w powiecie kamieńskim, doszło do groźnego incydentu z udziałem nietrzeźwego obywatela Somalii. Zdarzenie rozpoczęło się w sklepie Tanie Faje przy ulicy Zwycięstwa, gdzie mężczyzna wszczął awanturę, wyzywając obsługę i kierując obraźliwe słowa w stronę jednej z pracownic. Według relacji świadków zachowywał się agresywnie, używał wulgaryzmów i nie reagował na prośby o uspokojenie. Kiedy jeden z klientów zwrócił mu uwagę, cudzoziemiec miał oskarżyć go o rasizm, a następnie szarpać i prowokować do konfrontacji. Po opuszczeniu sklepu sytuacja przybrała jeszcze groźniejszy obrót. Agresor udał się w stronę pobliskiej restauracji Herbowa. Tam, jak podaje świadek, wyjął z kieszeni śrubokręt i próbował ugodzić nim w szyję mężczyznę, który wcześniej zwrócił mu uwagę. Choć do najtragiczniejszych konsekwencji nie doszło, sam atak śrubokrętem został oceniony jako realne zagrożenie dla życia i zdrowia. Na miejsce natychmiast skierowano patrol policyjny. Funkcjonariusze zatrzymali podejrzanego w pobliskim lokalu gastronomicznym. Według ich relacji mężczyzna był wyraźnie pobudzony, krzyczał, używał wulgarnych słów i powtarzał, że Polacy są rasistami. Policjanci znaleźli przy nim reklamówkę z alkoholem oraz czerwono-czarny śrubokręt, którym chwilę wcześniej miał grozić swojemu oponentowi. Ze względu na agresywne zachowanie i stwarzanie bezpośredniego zagrożenia dla otoczenia, obywatel Somalii został obezwładniony, a następnie przewieziony do Komendy Powiatowej Policji w Kamieniu Pomorskim. Po konsultacji lekarskiej i decyzji medycznej trafił do pomieszczenia dla osób zatrzymanych. Rzeczniczka Komendy Powiatowej Policji w Kamieniu Pomorskim, młodsza aspirant Katarzyna Jasion, potwierdziła przebieg interwencji. Z relacji świadków wynikało, że cudzoziemiec w obraźliwy sposób zwrócił się do ekspedientki. Gdy inny klient zareagował, doszło do szarpaniny, podczas której mężczyzna wyjął śrubokręt i zaczął nim wymachiwać. Według ustaleń policji zatrzymany był w stanie znacznego upojenia alkoholowego. Jednak sprawa budzi kontrowersje. Jak wynika z informacji lokalnych mediów, poszkodowany mężczyzna nie zdecydował się na złożenie zawiadomienia, co w konsekwencji doprowadziło do wypuszczenia cudzoziemca.
Oficjalnie może on otrzymać jedynie mandat za zakłócanie porządku publicznego. Budzi to poważne wątpliwości, ponieważ, jak wskazują eksperci cytowani przez lokalne portale, zamachnięcie się śrubokrętem w okolice szyi można zakwalifikować jako usiłowanie spowodowania ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, a nawet jako próbę zabójstwa. Takie czyny są ścigane z urzędu i nie wymagają wniosku pokrzywdzonego. Co więcej, według relacji pracowników sklepu, całe zdarzenie zostało zarejestrowane przez monitoring. Mimo to policjanci nie mieli się pojawić, by zabezpieczyć nagranie, które mogłoby stanowić kluczowy dowód. W opinii wielu osób świadczy to o braku determinacji służb w wyjaśnieniu tej sprawy i rodzi pytania o to, czy reakcja była adekwatna do powagi czynu. Obecnie cudzoziemiec, który miał przy sobie narzędzie mogące posłużyć jako broń i którego działanie niemal doprowadziło do tragedii, pozostaje na wolności. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.